Dzień dobry Państwu. Nazywam się Zofia Bem Gierdal, jestem artystą plastykiem. Zajmuję się malarstwem sztalugowym, projektowaniem, również maskotki potrafię robić i miałam dużo wystaw, a teraz bardzo mi się podobała nazwa Schody, Galerii Schody na Nowym Świecie trzydzieści dziewięć. Zaraz powiem dlaczego. I tutaj właśnie zaprezentowałam swoje prace malarskie. Moje prace tutaj ym, są dwadzieścia dwa obrazy. Y, jest to różnorodna tematyka, poprzez pejzaż, kwiaty i takie kompozycje właściwie abstrakcyjne, które y, mają tematykę taką właśnie trochę strachu, trochę właśnie wtedy jak tą rękę miałam złamaną, że się bałam, mi się gwiazdki ukazywały. No i y, oczywiście jest kilka prac z moich podróży po świecie, po, po Europie. Jest jeden obraz y, właśnie Riviera y, francuska, gdzie sobie naszkicowałam właśnie port, y, taki zamglony. No, a reszta tych obrazów moich, no to jest dużo fantazji. Ja bardzo jestem właśnie kolorystką, bardzo lubię kolor, światło, a poza tym moje kolory są, dużo fioletu używam, zieleni, no pogodne raczej, wesołe te moje prace są, no żeby ludzi nie zasmucać, bo ten świat już jest i tak dosyć smętny. No i resztę po prostu y, zostawiam publiczności, która będzie oglądać moje prace, żeby po prostu się zatrzymała i co, co im wpadnie po prostu w oczy, co im się podoba. No zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do obejrzenia moich prac.